Miałśniak.
Siemaneczko, z tej strony Wazzi, ja wraz z Big Boyem będziemy wykonywać zadania Miałśniaka Mrrajskiego w tygodniu piątym. No i rozpoczniemy tutaj, ja rozpocznę od zadania zbierz ryby. Lecę na tą mriałską
No, ten raj.
siedzibę. Chyba dobrze tutaj zaznaczyłem. Tak, tutaj już widzę jakieś pontony.
No.
No i w tym miejscu będziemy zbierać ryby. Jak widzicie, już mam jeden na trzy, nawet nie wiem skąd. Mam przez przypadek coś na ziemi leżało albo z lodówki wyciągnąłem. No jak wiecie, z lodówki normalnie można wyciągać.
Wspaniała miejscówka.
Tak.
Letnia. Niesamowita.
Jedyna miejscówka na całej mapie zmienioną. Hehe.
Tak. Dali dwa graffiti.
Z okazji wielkiego eventu.
To jest
No nie no, dwa graffiti pontony.
wielki event.
No i tutaj masz nawet ten basenik z parasolką. Big Boy, no nie narzekaj tak.
A no to na bogato. Na bogato w takim razie.
O, lodówka jest.
Już myślałem.
Może dwie ryby będą z lodówki.
No.
Nie, lodzik tylko.
No. No.
A, niestety. Dobra, ale mam wędkę. Trzy wędki są, chodź połowisz ze mną ryby.
Idę.
I? No co nie biorą? Przecież widzę, że są dwie.
O, mam jedną rybę.
Jedna. Druga. Akurat osłono ryby. No i pierwsze zadanie zaliczone.
To ich nie jedz, tylko mi je daj najpierw. Ja sobie podniosę.
A, zapomniałem. <laughs> Dobra, masz tutaj trzy wędki, złowisz sobie, ja lecę do kolejnego zadania.
Zjadłeś? Dobra, po, po, ma, łowię.
Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Kolejne zadanie, zadanie numer dwa jest banalne, polega na spadnięciu z wysokości co najmniej pięciu pięter, nie odnosząc żadnych obrażeń. Skoro jesteśmy na tej wspaniałej miejscówce, jeszcze sobie zagadam z miłośniakiem, może nie wiem, nie wiem, może kupię sobie strzelbę, żeby mieć jak się bronić.
Niesamowitej.
I mamy tutaj coś takiego jak taka o linka, tyrolka, czy jak to się tam zwało.
No coś takiego.
Tak, dokładnie. Wjeżdżam na górę, zeskakuję i patrzcie na to. Zero fall damage'a. Zadanie banalne, przyjemne, szybkie.
O, idę, idę.
No i przechodzę do zadania numer trzy. Zadanie numer trzy również możecie wykonać na tej miejscówce miałśniaka. Polega na odbijaniu się na różnych rzeczach. No to co? Mamy na przykład tutaj pontonik. Jeszcze sobie chili lodzika zjem. No, Big Boy to jak zawsze w formie.
Coś mi nie wyszło. To, to... Tak. Czemu mi to fall damage zadało?
Od, odbijanie się od ziemi. Proszę, od parasolek się poodbijałem. Tutaj macie takiego, nie wiem, nie kaktusa. Jak to się nazywało? Kurczę, palemkę.
A ty chyba na jednej ty się możesz podbijać. Pięć, cztery razy, czy tam pięć.
O, jest nawet Na jednym? No tam jest od różnych.
No.
Odbijaj się.
Nie, nie ma.
No, aha, dobra, odbijających rzeczach. Dobra. Lecę po ciebie.
Geralt potrzebuje wsparcia.
Geralt, wielki wiedźmin. To już chyba po zmianie tego Henry'ego Cavilla.
No. Tak. Wazzi, za tobą jestem. Szybciej.
Co ty w wodzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Nie, nie, nie na moście. Zaraz umrę. dziesięć sekund masz.
dziesięć sekund, dobra, lecę po Geralta, biedny Geralt.
No. Stare, stare lata.
Dokładnie.
No, no jak Vesemir.
No i przechodzimy do zadania numer cztery. Od tego odcinka, aby wynagrodzić aktywne osoby, które komentują regularnie moje filmy, będą lądowały wasze trzy ostatnie komentarze wybrane przeze mnie albo po prostu przez was, te, które będą miały największą ilość łapek pod nimi. Zadanie numer cztery już jest dosyć kreatywne, bo polega na zdobyciu osłony. Mam dziewięćdziesiąt pięć na sto, no ale mam tutaj coś takiego jak wspaniałe granaty.
Granaty.
Tak.
No nic nie robię.
No i rzucam pod ziemię. Patrzcie na to, czterdzieści obrażeń, no po prostu coś wspaniałego.
O, to chyba buffa dostały.
Nie, co czterdzieści zadawały.
Kiedyś było po trzydzieści. A nie po trzydzieści tam w końcu?
Nie, czterdzieści.
No to potężny buff.
Gdzie ten granat mi się obił? Dobra, musimy szukać kolejnych granatów. Na szczęście znalazłem.
Ja też bym chciał.
Też byś chciał.
Ale no, granaty. A baba gracza mam. Nim się zajmę.
O, no to jeszcze lepiej. Gracz nas zjedzie.
Tam na tyrolce gdzieś. O, jest, dobra.
Pięknie. Cały czas osłona mi spada. Czy będą? Nie, nie ma niestety. Szkoda. M K Alpha.
Mam granaty, ale dla ciebie wezmę.
Może mia... Masz granaty?
Na razie.
Super.
Ich potrzebuję.
Miałśniak. Dawaj mi te potki. Przydadzą mi się te zadania.
Jak coś tu masz graczy u mnie.
Czekaj, bo łapię granaty. Bardzo dobrze. Ile mam już? dwieście pięć. Muszę sobie jeszcze więcej tych potek kupić. Obawiam się, że jak zaatakuję miałśniaka, później będzie zadanie porozmawiać z miałśniakiem. Mamy tutaj jeszcze wybuchającą roślinkę. Też całkiem... Aha, dobra. Akurat tak się nie da tego zrobić. No chyba, że zabuduję ją. No nie, ona odlatuje. Dobra, lecę do tego twojego gracza.
On już nie żyje.
Już nie żyje. No to inaczej, mam tutaj raptora.
No, umarł.
Raptor również może nam pomóc.
Czemu Miałśniak jest zły?
Nie wiem, nie atakowałem go.
No to silnik.
No i dobra, raptor nam pomoże. Patrz, idealnie. Uuu, całkiem nieźle bije. Jeszcze mnie zabije ten raptor. Dobra, zostało nam sto kewa.
Szybki ten raptor.
No, wiesz jak on nawala? Wow! Ej! Ej! Aha, tutaj się wejść nie da.
Yy.
O, kewik. Kolejny. Nie, przestań mi strzelać do raptora. Czy ten raptor poleciał? Nie mam pojęcia.
Nie lepiej użyć motorówki albo tego, tej śmierdzącej rośliny?
Dobra, już będę miał stówę kewa. Też możecie właśnie użyć motorówki, wyłazić z niej, strzelać i również wykonacie to zadanie. Zadanie z kewem wykonane. Przechodzę do zadania numer pięć.
W tej wysokości sko- skoczyłeś w końcu.
Zadanie numer pięć polega na zadaniu przeciwnikom obrażenia z pistoletu lub ciężkich karabinów snajperskich. Na tyrolkę wjeżdżasz i skaczesz na samej górze w dół, jak masz ten efekt takiego.
Dobra. Czemu ja zginąłem wtedy?
Ciężkie karabiny snajperskie.
Nie ma takich. Pistoletem możesz.
No ale były.
No, no heavy sniper była, ale czy nie ma.
Była. No właśnie, dobra. Akurat, idealnie. Ze skrzynki dostałem pistolet. Jeszcze zobaczę, czy w perku nie mam. Pojemny pijemy. Wow. Proszę, jeszcze jeden pistolet. Same pistolety teraz po drodze.
No i dobrze.
Dobra, słyszę kolegę. Chodź, kolego. Czemu bi- mi bijesz raptora? No niestety, ale nie chciał się podleczyć. Musiał znaleźć jeszcze jednego. O, akurat. Raca mi się przyda, idealnie. Uwaga, czy ktoś będzie? O! Mam. Po prawej.
O, Son Goku.
Nie.
Powalony. I czterysta dziewięćdziesiąt osiem. pięćset. Jest zadanie wykonane. I jak widzicie, po wykonaniu zadania odblokowywuje nam się druga strona. No i przechodzimy do zadań z drugiej strony. Pierwsze zadanie, jakie sobie tutaj wykonamy z drugiej strony, będzie przewrócenie pojazdu. O, jeszcze ktoś mnie bije. Idealnie.
No.
Oczywiście to jest jedno z moich ulubionych zadań, bo zawsze jak trzeba odwrócić pojazd, to nigdy to nie działa jak powinno. Szczęście pojazd mamy tutaj na lodzie, jeszcze na oponach. Powinno być łatwiej to zrobić. I teraz tak. Wsiadam do fury. Jeszcze mnie goni jakiś dum.
A to.
Nie wiem czemu. Najgorzej. Dobra. Zrobię po prostu rampę. Spróbuję wjechać jedną oponą. Mhm. Oczywiście pojazd zawsze ląduje na czterech kołach. O, teraz jeszcze lepiej. Zniszczyłem rampę wjeżdżając na nią.
Mhm.
Jeszcze dzik mnie bije, no. Co to ma być?
Jak to dzik?
Iwi mnie bije. Dum mnie bił.
To miły dzik.
No, ja nie wiem, co to się dzieje. Z wszystkich stron. Furę mi już tutaj prawie zniszczyli. No, bez kitu. Kolejny mi niszczy furę.
Czekaj, zabiję go może. Jak ktoś ma drugą furę.
Boże, niech tam jest.
No. Jest. Już mnie troszeczkę zaczynają irytować. Patrz. Zlikwidujesz dwóch, wylatuje trzeci.
Czekaj, za- zabiję go, zabiję go. Nie żyje.
A, i nie wiem, czy zauważyliście, wykonałem właśnie zadanie Nieś pełny stos amunicji przez dziesięć metrów. Wracamy ponownie do zadania przewróć pojazd. Widzicie, tamten pojazd mi już nieco rozwalili.
To jedyna.
Ale jest kolejna fura. Tak sobie myślę, czy najlepiej tym nie jechać. Znając moje szczęście, to zaraz się jakoś przewrócę tym pojazdem.
Możliwe.
Betonowe sosny.
Wiadomo.
O! Prawie się wywaliłem. Na ściance. No i po, popatrz, jak stoję.
Ja za daleko jestem. Czekaj, zaraz przyjdę.
Nie mogę jechać ani do przodu, ani do tyłu, ale pojazd nie jest wywalony.
Aha. <laughs> Okej.
Dobra, coś się da cofać. Najłatwiej to było zrobić z rampą.
A no, no to budowanie jest, to możesz budować.
To coś teraz nie idzie. Dobra, może tutaj jakoś wjadę. I? Nie. Pojazd zawsze ląduje na czterech kołach. No nie wierzę w to! Widziałeś to, Big Boy? Patrz na to.
Nie.
Lecę na la- rampę. Jeszcze wjeżdżam tak, żeby się bokiem przechylić. I pojazd i tak wyląduje na czterech kołach. Przecież ta mechanika Fortnite'a to jest...
Jak prop.
Ja nie wiem, kto tą fizykę wymyślił.
Bill Gates.
O! No i co?
Zwaliłeś się?
I przewróciłem się.
Czy nie na drugiej stronie?
Tak. Jest. I dopiero jak postawisz pojazd, to ci zalicza.
Aha. To idę z tobą. Zrób to jeszcze raz.
O, dobra, patrz, musisz zrobić tak. Czekaj.
To brzmi bardzo wspaniale.
I teraz on się przechyli. Patrz. Ja wychodzę i ty go sobie obróć.
No.
Aha, zablokowałem się w teksturze.
Okej. Dobra, to już go przewrócę.
Mega. No dawaj, działaj. Nie, to tak to na cztery koła wylądujesz.
Ja, ten pojazd... No to wspaniały ten pojazd jest na to, widzę.
Dobra, <laughs> przechodzę do kolejnego zadania. Big Boy się tam będzie z pojazdem męczyć. W tym zadaniu musimy przedostać się z Rozstai Kenjutsu do poplątanej przystani, nie dotykając wody. Możemy zrobić na dwa sposoby. Pierwszy po prostu budując rampy, drugi dać się wybić gejzerem.
A, no. Zapomniałem, że tu gejzery są.
A.
Jest tak wspaniała miejsce, lokacja.
Dobra, mamy zero na jeden.
To jest super.
Ale tutaj już szukać gejzeru. Tylko nie wiem, czy one nie były tutaj na tej wyspie. Albo po prostu wystarczy wlecieć do motorówki. No chociaż no nie wiem, czy motorówkę zaliczę jako
Nie no, chyba nie.
dotknięcie wody. To równie dobrze można chyba do pojazdu wejść i pojazdem przepłynąć.
Dziwna było. Mm, amfibia.
Tak. O, już widzę plątaną przystań.
Jezu, tam jest trzech.
No, jeszcze wilk mnie goni. O, widzę motorówkę, tylko jest niestety po drugiej stronie.
E.
No to co, wejdę na pomost.
Buduję rampę. Aha, super. No, nawet nie przeszedłem na drugą stronę, już mi zaliczyło. <laughs> Jaka misja.
No, misja Fortnite.
Okej, możesz wytestować sobie jakimś samochodem. Albo w sumie myślę, że gdybyś nawet w połowę rzeki wskoczył, to też by ci zaliczyło.
A, spoko.
Bo tam już zalicza po prostu obszar jako wyspę. No i co?
No proszę.
Przechodzimy do przedostatniego zadania Miałśniaka Mrrajskiego. A przedostatnim zadaniem jest zadanie przeciwnikom obrażeń dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć na siedem tysięcy pięćset. No tutaj dosyć sporo tych obrażeń
No.
trzeba zrobić. To ja prawdopodobnie od razu przylecę na Mega City. Będzie niezła jadka.
No.
Pierwszy raz biorę perka z własnego wyboru, którym jest wodny wojownik. Wow, rzeczy-, rzeczywiście się leczę pływając.
Co to za perk? A, wodny wojownik.
Wodny wojownik.
No ja tam lubię.
I tu jest jeszcze lama.
Bogactwo.
Nie może być. Gdzie jest ta? Czy ta lama jest na dachu?
Ach, to lama.
dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć. Nie, chyba tych obrażeń nie zaliczymy lamie. No ale warto było spróbować. No i co? Lecę na Mega City. Czy to się gość zbagował? Tak.
Najbardziej lubię tych, co tańczą.
Tych, co tańczą.
No.
Nieźle. Co dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt pięć. Pamiętajcie o tym, żeby ich powalonych jeszcze dobijać.
To jest za dużo, moim zdaniem, likwidacji.
To jest
Znaczy obrażeń.
bardzo dużo obrażeń do zrobienia. No niestety.
To na parzance może. To by dobre było.
Takie zadanie. No myślę, że naparzanka byłaby znacznie lepsza do wykonania tego zadania.
Bo mimo wszystko to nam chwilę zajmie.
No.
Myślę, że pokazywanie tego zadania do końca, jak to robić, nie ma sensu. Po prostu wejdźcie sobie na tryb naparzanki, nie ma tutaj żadnego ograniczenia z tego co widzę, że to musi być gra solo, duo, trio, oddziały. No naparzance normalnie wam powinno zaliczyć w chwilę, moment. No i przechodzimy do ostatniego zadania. Uwaga, uwaga, jeszcze taka ciekawostka. Zadania na obrażenia przeciwnikom zalicza na ekipie bossa, czyli strzelacie sobie tutaj w ekipę. Jak widzicie, normalnie obrażenia wam lecą.
Do, do bossa. Jej.
Ten boss sobie chyba regeneruje tą osłonę, to też można mu kilka razy go zaatakować. O, ten już nie ma osłony. No ale jakby co, wiecie, że można sobie te obrażenia ponabijać na bossie. No i uwaga, uwaga, moi mili, ostatnim zadaniem jest daj się zlikwidować w różnych meczach dziewięć razy, aby otrzymać lotię. Dokładnie, musicie dać zlikwidować dziewięć razy w różnych meczach.
Super.
Myślę, że na to, do tego nie, nie potrzebujecie solucji.
Kreatywnie.
Zadanie jest banalne.
No.
Po prostu włazicie, myślę, że chyba jak zabijecie się na początku gry, zeskakując z czegoś, to też zalicza to zadanie. Nie widzę, żeby tutaj było jakieś ograniczenie. Możecie mi dać znać w komentarzu, czy jak wylądujecie w grze, od razu zeskoczycie z jakiegoś budynku, to liczy wam to jako likwidację, czy po prostu to musi was przeciwnik zlikwidować. Dosyć ciekawe. Sprawdzę to sobie później. No mam nadzieję, że zadania wam się Miałśniaka podobały. Były bardzo, ale to bardzo szybkie.
Minie.
Tobie nie? No Big, bo nie cieszę się, będziesz miał skina do top modela.
No. Ja cię kręcę, ale super.
Najlepszy chyba z tego wszystkiego to był ten plecak z emotką kokosa i to lusterko.
Mhm.
Reszta to no mi akurat nie przypada do gustu.
No. No tam.
Dajcie znać w komentarzu, czy wam się to podoba. Zostawcie lajka pod filmem, suba z dzwonem, jeśli jeszcze tego nie robicie, aby nie przegapić kolejnych filmów. Przypominam wam również, że możecie wesprzeć kanał poprzez opcję wsparcia kodem WazziGaming w sklepie całkowicie bezpłatnie, albo poprzez wsparcie YouTube'a, tam bodajże jest za piątaka i macie dzięki temu dostęp do najnowszych live'ów, wspierającego i tak dalej. Zapraszam was również na naszego Discorda, Wazzilandię. Nie zabieram wam więcej czasu. Życzę miłego dnia, czy tam wieczora i do zobaczenia w kolejnych questach. Hej!
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!